Nadchodzący weekend dla Pet Simulatora i Pets Go naprawdę będzie fenomenalny. Mówię tutaj od razu o Pet Simulatorze 99 oczywiście i o Pets Go. Obie te gry zostają dość ciekawie wyglądające update, przynajmniej na to się zapowiada, przynajmniej w końcu mamy przecieki, a nie to co zawsze, czyli cisza po prostu całkowita od Prestona. A więc jeżeli cieszysz się, że będą takie update'y, jeżeli nie możesz się doczekać, no to oczywiście zostaw lajka. Swoją drogą też giveaway dla tych, których nie zachęcę normalnie słowami. Wystarczy, że napiszecie Fox w komentarzu i bierzecie udział w giveawayu na takiego Galaxy Foxa, więc polecam to zrobić jak najszybciej. A my przejdźmy sobie do przecieku, bo jest tego trochę do omówienia, a chcę to jak najszybciej zrobić, abyś w jak najlepszej ilości czasu po prostu jak najwięcej się dowiedział, nie? Aby film był przyjemny do oglądania do samego końca, dlatego też polecam oglądać go do samego końca, nie? A więc dobra, pierwsza bardzo ważna rzecz, a więc zobaczcie, po pierwsze, albo nie tutaj, nie tutaj, tylko pójście do Pets Go, to zobaczcie, no pewnie zwróciliście uwagę na to, że dosłownie obok jest wielki jeden hypek, czyli coś, czego nie było w tej grze, zgadnijcie co już jest. I teraz 5 minut, i to jest bardzo ważne, 5 minut przed każdym update'em zawsze będziecie mieli tutaj darmowego hypeka do odebrania. Znaczy, no nie, tutaj, a po prostu zagranie. Czyli 5 minut przed update'em musisz być w grze, aby to odebrać. Pamiętaj o tym, żebyś o tym nie zapomniał, nie? Czemu musisz o tym pamiętać? Bo hypek daje ci dosłownie szansę na peta 1 na 100 milionów. Nie wierzysz mi? Uważasz, że gadam farmazony? Okej, przejdźmy na trading plażę, na której prawdopodobnie powinno to być widoczne. Więc dobra, jesteśmy tutaj, trading terminal i tutaj items i nie uwierzycie, jest hypek, moi drodzy, jest huge, jest hypek i zobaczcie opis, rolls a pet 1 na 100 milionów albo lepszy, czyli minimum minimalne to jest 1 na 100 milionów, czyli dosłownie mój best roll na altkoncie jest dosłownie na 100% gwarantowany w tym jajku co najmniej i oczywiście jest też tutaj spoko szansa na huge'a, więc naprawdę polecam i dodatkowo wygląda na to, że ten event w przeciwieństwie do przykładu, choć nie, dobra, tutaj każdy item można prawie sprzedać, a jak nie można, to nawet tego nie ma. Przykładowo gifty za jesień, to ten item możesz sprzedać i prawdopodobnie też to będzie jakiś sposób na zarobek, że po prostu będziesz mógł te gifty sobie sprzedać na tej trading plaży, więc polecam już też o tym myśleć, na przykład jak masz kilka kont, abyś wbił w każdym kątem tutaj. No to jest typowo próba przez Prestona podtrzymania jakiejś większej ilości graczy, no Pets Go umiera i jednak ten update i kolejne kilka update'ów może decydować całkowicie o losach tej gry, bo w zależności od tego, jakie update'y teraz będą, no to zobaczymy, jak ilość tych graczy w tej grze będzie się trzymać, stabilizować, na jakim poziomie, bo obecnie gra jakieś 60 tysięcy graczy, czyli no nic, 99 jak tyle miała, to już każdy uznał tą grę za chłopie trupa, nie? Ale dobra, mamy właśnie ten versus event, to jest od razu pod panelem gry. Wchodzisz do gry, to będziesz mieć to od razu widoczne pod przyciskiem i to w skrócie polega na tym, i tak, to jest Pets Go, podkreślam, to jest Pets Go, nie 99. I tutaj jak widzisz jest Team Naughty versus Team Nice, czyli po prostu, no wiesz, no tam lista Mikołaja, ci źli na rózgę, co zasługują i ci dobrzy, co dostaną fajne prezenty. No to taki podział jest w skrócie, nie? I po prostu jak widzisz, tak się prezentują te gifty, ich raczej sprzedawać już nie będzie można, tylko tak będą i będzie to działało tak samo jak na przykład taki jakiś evencik tutaj, Color Battle na przykład, który był w miarę, no dawno temu, bo 100 dni temu w Pet Simulator 69, albo jeszcze tutaj był dobry przykład Angels versus Demon, Good versus Evil, to to samo będzie w miarę, ale w Pets Go. No ja nie jestem tego fanem, okej? Ja nie jestem fanem giftów w Pets Go, to jakby te gifty w Pets Go to one są Warty, to jest syf. A w 99 chociaż mogłeś to sprzedać się i kupić huge'a, nie? A tak nie można właśnie, albo przynajmniej tak mi się wydaje, że nie będzie tak można zrobić, nie? Więc nie, no nie ukrywam, że to jest słabe, ale to jest dosłownie i tak mimo tego uważam, że naprawdę takie przecieki na takim poziomie już teraz są naprawdę bardzo dobrym zwiastunem tego, że update wciąż mimo wszystko może być dobry. I swoją drogą tutaj pozdrawiam, niestety mi się nie nagrał ten fragment odcinka, bo mikrofon mi się popsuł. Drewiksona, Sweatbeera, 512, Kapsiki robię, Pixelmona, Patryka i Liska, jak coś tam kilka osób się zapytało z nich, czy ich pamiętam i tak pamiętam każdego z nich na pewno. A jest tutaj pozdro dla was, dzięki za gifty, tak jak mówię, niestety nagrywanie mi się przerwało, ale dobra, wracamy do leaków. I to, pamiętaj, ja ci teraz pokazałem dopiero co event w Pets Go, a teraz widzisz event również, ale w Pet Simulator 99. Choć nie, wróćmy sobie tutaj, wiesz czemu? Bo nie powiedziałem ci o jednej rzeczy. No tutaj jeszcze jest hypegi, 5 minut przed update, to o tym już mówiłem, ale tutaj Ice Fishing for the Huge Abyssal Jellyfish, czyli nie wiem na czym to dokładnie będzie polegać, ale prawdopodobnie, jak jesteś sobie w Pets Go, no to oczywiście masz tutaj tą minigierkę do łowienia, co nie? I nie wiem, kilka opcji jest, albo będzie osobna minigra z osobnym łowiskiem, albo będzie ogólnie osobne łowisko, albo po prostu cały ocean tutaj zamarznie i będzie się łowiło tak jakby w lodzie. Jedna z tych opcji na pewno, więc to może być ciekawe i prawdopodobnie właśnie za łowienie będzie huge do zdobycia, więc to jest okej, to jest ciekawe. Ja łowienie bardzo lubię. Akurat mechanika łowienia to według mnie, tak jak mówię, jedna z najlepszych rzeczy dodanych do gry i sam update z łowieniem jest najlepszym, co zostało w ogóle dodane. Najlepszy update bezdyskusyjnie według mnie, ale dobra, wracamy teraz do eventu Pet Simulatora 99, który nazywa się Mega Present Event. Tak jak mówię, gargantuany pewnie dopiero będą za tydzień i no, z rok temu chyba były takie sanie, które latały po mapie i które ci rozdawały itemy i w tym huge. I teraz prawdopodobnie ten wielki train, ten huge train, tak jak tu jest opis, gdzie ci myszką pokazuję, to jest prawdopodobnie to samo, ale w trochę innej wersji. No jest to pociąg, a nie chłopie sanie, co nie? No i tutaj jak widzisz, huge train rozdaje gifty co kilka sekund, no i to pewnie będzie miało cooldown na przykład godzinę, dwie albo coś. I tutaj jeszcze urośnij swój wielki prezent i otwórz go kiedykolwiek chcesz. Nie wiem, musimy zobaczyć w grze, jak to wygląda, bo to nie wiem, jak on to będzie miało sens, znaczenie i jak to będzie działało. I jeszcze szansa na huge'a, a nawet na Titanica z tego pociągu, a to akurat bardzo ciekawe, akurat tego się nie spodziewałem, co nie jest taki duży też przeciek, bo wiemy, że takie coś będzie na pewno dodane do Pet Simulatora 99, podkreślam, 99, wcześniejsze było do Pets Go. Oprócz tego mamy tutaj od Pet Simulator News New Upcoming Pets, czyli nowe pety, które nadchodzą. Będzie to taki pet, on jest prawdopodobnie do Pets Go, bo ta copycat nawet tutaj po prawo mówi, więc co do Pets Go i jeszcze tutaj taki pet do prawdopodobnie 99, co nie? Takie peciki. Oprócz tego tutaj od Kaspra mamy prawdopodobną ilustrację tego, jak wielki będzie Gargantuan w stosunku do Titanica i jak Titanic w stosunku do Huge'a, Huge do Regulara. No jak widzisz, jest różnica spora, no i Huge do Titanica jest jak Titanic do Gargantuana w skrócie. No teraz fajnie to widzisz, naprawdę według mnie fajnie, bo Gargantuany mają się wyróżniać, właśnie to nie ma być coś jak Titanic.
Tylko trochę większe, trochę lepsze, bo wiadomo, jednak jakiś, no jakoś musi Preston zachęcić tych ludzi do kupna pluszaków i w ogóle, nie? Tylko śmieję się, bo Titaniki niesamowicie lecą na dno, chłopie, już Titaniki za 8 bilion w gemów masz kupić, a jak gargantuany wyjdą, to Titaniki już, chłopie, leżą na dnie, nie? Więc naprawdę seria, dlatego nie ma serii tej, w której kupuję Titanica, bo chłopie mi się to nie opłaca obecnie, a i tak Huge spadł też dwukrotnie, więc no co ja mówię, nie? Tylko jeszcze podkreślam, że tamto wcześniejsze nie jest na 100% potwierdzone, to chyba było tylko ilustracja Kacpra, ale być może ona będzie dobra, ale tutaj post Big Games, dość stary, ale no dobra, stary, sprzed 2 dni, sprzed 3 dni, Pets Go zdecyduje w piątek, czy jesteś na liście dobrej, czy złej. No i to jest w skrócie jeszcze, no to nawiązanie do tego eventu, w którym masz dwa teamy, w których rywalizujesz między sobą, właśnie o te gifty prawdopodobnie. Nie wiemy jeszcze, jak to będzie pewnie działało, pewnie tak, że po prostu im, no nie wiem, będzie podsumowywało jakby to, jak dobre pety każdy gracz trafiał w każdym teamie i będzie wielkie podsumowanie i team, który będzie mieć jakby pety lepszych szans łapane, ten team będzie wygrywać. Zgaduję, że tak będzie działać, bo wątpię, że w jakiś inaczej, no jakoś inaczej, co nie? Więc taki przeciek do Pets Go podkreślam. No i tutaj jeszcze był post Big Games o tym, że będzie po prostu ten wielki pociąg. A więc moi drodzy, naprawdę według mnie bardzo szybko się wyrobiłem. Powiedziałem ci o tych wszystkich przeciekach i naprawdę możemy być naprawdę zainteresowani, możemy się chyba jarać tymi update'ami, bo takich przecieków to naprawdę długo nie było. Już naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio bym mógł ci zrobić pełnoprawny taki długi odcinek, w sensie takim, że ciągle gadam o przeciekach, nie, a nie o czymś innym w trakcie. Więc naprawdę fajnie, że w końcu Preston wrócił do likowania. Pewnie teraz, swoją drogą jest pogoda teraz. Patrz, mamy Blizzarda, chłopie, tutaj cię oceniam ci głowę, nie? Blizzard, chłopie, ty, pierwszy raz to widzę w ogóle w grze, nie? Tak to widać. I już niebo się pokuje trochę, nie? Ale nie, no spoko. I niby teraz mam szansę po pierwsze na właśnie jakiegoś huge'a i ogólnie mam tylko te teraz śnieżne pet. Teraz jeszcze widzisz, nie? Co nie? Za głową mam same pety, jakie mogę rolować, w tym huge i Yeti. Więc to jest fajne, nie wiem, użyję na przykład Instant Luck trójkę, dwie takie poteczki. Zobaczmy, czy coś trafię. No nie, no czy miałem jakieś losowe pety teraz? Ja nie powinien tego Yetiego. Ej, bez przesady, czemu mi to zamiast działa? Nie wiem, ale słabo to działa. Myślałem, że tylko to się będzie łapać, a tak nie jest. Okazuje się, że mogę wszystko inne łapać, a myślałem, że to jest tylko limitowane wtedy dla tych petów związanych z daną pogodą. Ale jak widzicie, husky dostaje mnóstwo, nie? Ale dobra, to będzie wszystko w tym odcinku, więc dzięki za oglądanie. Według mnie fajnie wszystko powiedziałem i no naprawdę, już w miarę wszystko wiesz co o tych przeciekach. Jak coś, przecieki są aktualne co najmniej do 19:13 dnia 12 grudnia, czyli dzień przed tym, jak ty to oglądasz, co nie? Być może coś nowego wyciekło, sprawdź Twitterka dla pewności twojej, a prawdopodobnie drugi odcinek dzisiaj się pojawi o godzinie około 19 z update'u. Po prostu zamiast streama spróbuję zrobić odcinek, taki nowy format, zobaczymy, czy to wyjdzie mi, czy nie, czy się spóźni, czy w ogóle będzie, czy nie. A jak ty teraz już będziesz sobie iść, bo kończy się odcinek, dzięki za oglądanie, oczywiście polub, subskrybuj i sprawdź mój drugi kanał, bo właśnie tam wszedł nowy odcinek dzisiaj o 14, no naprawdę, tam mega fajnie jest, tam się wszystko rozwija, tam są filmiki co 2 dni, więc wbijaj ziomek i widzimy się na tym kanale jutro o 12, albo dziś o 19, jeszcze zależy.